Całkowita nowość dzisiaj na kanale. Jeszcze tego nie było. Joga. Joga połączona z rozciąganiem. Pokazuję Wam, jak najczęściej rozpoczynam dzień. Jest to fragment z poranka. Oczywiście w grę wchodzą jeszcze inne czynności. Ale zobaczycie, jakie są moje ulubione ćwiczenia, żeby zachować ciało w dobrej kondycji, pomimo tego, że cały dzień praktycznie większość z nas siedzi za biurkiem. Rozciągniemy trochę tylną taśmę, aby było nam lepiej się poruszać. Także po skłonach lewo-prawo przemieniam nogę. Staram się otworzyć to biodro. Biodra są bardzo sztywne, jeśli pracujemy za biurkiem. I znowu patrzymy się do tyłu, pomagamy sobie ręką z przodu dokręcić ciało i patrzymy w tył. To samo na drugą stronę. Pamiętajcie, plecy jak najbardziej proste, szyja odkręcona do tyłu i tutaj skłony do boku. Podpierajcie się lewą ręką. Jeśli robicie to oczywiście na drugą stronę prawą ręką i schodźcie jak najniżej według własnych możliwości. Zapomniałem dodać na początku, aby najlepiej usiąść na jakimś podwyższeniu, może to być zwinięty ręcznik. Teraz wstajemy i jeśli oczywiście możecie, skłon w przód na prostych nogach, aby dociągnąć dolny odcinek pleców, uginajcie nogi i starajcie się podwinąć miednicę i wtedy prostujecie nogi, macie plecy dużo prostsze w odcinku lędźwiowym niż na początku. Ok. Ja dalej robię właśnie tego typu wykroki. Kolano możecie położyć na ziemi, jeśli będzie to dla Was zbyt trudna pozycja. I rozciągajcie miednicę, biodra. Oczywiście możecie dotykać kolana, żeby sobie pomagać. Jeśli nie, to podążajcie za mną, ręce do góry i na boki.
I dociągajcie tutaj cały czas tą miednicę. Jeśli możecie zrobić tego bez kolana na ziemi, to róbcie cały czas z kolanem na ziemi. Tutaj odkręcamy cały czas skręty tułowia. Ok, tutaj sfinks, później zrobimy psa z głową w górę z jogi, ale teraz na rozgrzewkę po prostu podnosicie na łokciach górę ciała. No i teraz pies z głową w dół, przechodzimy. Możecie skracać dystans, pamiętajcie, żeby nie zakręcać odcinka lędźwiowego. Oczywiście możecie tutaj, tak jak ja teraz zaczynam to robić, rozchodzić całą tylną taśmę, czyli dwójki, łydki. Starajcie się pięty wbijać jak najbardziej w ziemię. Idealnie, jeśli uda się Wam dotknąć tymi piętami ziemi. Tutaj noga do góry po to, aby przećwiczyć odcinek lędźwiowy. Cała sesja zajmuje mi około 10-15 minut. Wiadomo, jak to jest rano, nikt nie ma za dużo czasu i trzeba wskoczyć w ten <laughs> wir pracy. Tutaj trzymamy, trzymamy, powoli schodzimy w dół i teraz już pies z głową w górę. Starajcie się trzymać biodra w powietrzu. Ja biodrami nie dotykam ziemi, trzymam je mniej więcej centymetr nad ziemią. I teraz pies z głową w dół. Płynne przejście. I pamiętajcie, możecie uginać kolana po to, aby dokręcać odcinek lędźwiowy.
W tej pozycji rozchylajcie kolana tak, aby cały wasz przód, klatka piersiowa, brzuch zmieściły się pomiędzy nie, aby były jak najbliżej ziemi. I tutaj jeszcze dokręcamy lewa, prawa strona na zmianę. Ja bardzo lubię osobiście te skręty. Mocno mnie relaksują. I teraz druga strona. Jeśli będziecie chcieli, to nagram więcej filmów, które będą ukierunkowane i bardziej na rozbudowę masy mięśniowej, ćwicząc w ten sposób, i na rozciąganie, aby po prostu rozluźnić ciało. W wersji, które ja stosuję, jest wiele w zależności od tego, co akurat potrzebuję. I to jest dobre ćwiczenie i na plecy, i na brzuch. Jeśli podnosicie głowę do góry, to robicie duży wdech, a jeśli robicie koci grzbiet, to głowa idzie do dołu i robicie wydech, jednocześnie wciągacie brzuch tak bardzo jak możecie. Ćwiczymy przeponę, a mając dobrze wyćwiczoną przeponę, możemy również dobrze pracować głosem.
I znowu pies z głową w dół. To jest po prostu podstawa, jeśli chodzi o jogę. Praktycznie pies z głową w dół jest jak chodzenie dla człowieka. Jaka forma pozycji z jogi jest obecna zawsze. I teraz trochę jeszcze podociągamy sobie te dwójki. Ja tutaj trzymam specjalnie ręce z tyłu, aby trzymać kręgosłup w miarę wyprostowany. Zobaczycie, że jeśli spróbujecie bez tych rąk, to dosyć spore obciążenie może dostać wasz kręgosłup w odcinku lędźwiowym. Także polecam z rękoma. I teraz, jeśli łapiecie się za stopy, to na bocznych krawędziach. I powoli zbliżamy się do końca. Jeszcze trochę rozciągania na koniec.
Także na dzisiaj to już tyle. Odpocznijcie. Zaczynacie tak lub kończycie dzień. I wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem.